Czy proteiny są potrzebne przy robieniu rzeźby? Co to znaczy robieniu rzeźby? Słuchajcie, nie ma czegoś jak rzeźba. Każdy ma rzeźbę, tylko u was tej rzeźby nie widać w europejskiej grubasy. Tak jak u nas u Jankesów, bo wy jesteście po prostu grubymi knurami, no jesteście prosiakami zatłuczonymi. Każdy ma rzeźbę, każdy ma mięso, bo o to wam chodzi właśnie, jak pytacie o rzeźbę. Każdy ma zarysowane linie mięśniowe. Wszyscy wyglądamy tak samo jak w atlasie anatomii, tylko że u was to wszystko zalewa tłuszcz, a ja mam elegancką skórkę jak kurczak z rożna, nie? Słuchajcie, proteiny należy jeść każdy rodzaj protein. Nie ma czegoś takiego, że jedne proteiny są lepsze od innych. Ludzie wam będą ściemniali, że profil proteinowy na przykład w orzeszkach ziemnych jest gorszy od profilu proteinowego wieprzowiny czy jakiegoś innego gówna. To jest wszystko ściema, słuchajcie, po prostu ludzie czytają na internecie gówna i powtarzają, bo nie potrafią myśleć, jakieś mają śmieszne autorytety, nie? I w ogóle, tak jak mówię, proteiny każde, ile protein, im więcej, tym lepiej. Najlepszą dawką, jaką ja między innymi stosuję, to jest od 3 do 4 gram na kilogram masy mięśniowej, a nie na kilogram masy. Także wejdź sobie na wagę łazienkową bez skarpet, która puszcza ci prąd przez stopy. Zobacz, ile masz procent tłuszczu, oblicz sobie, ile to będzie masy ogólnej ciała, odejmij tę masę tłuszczu od masy ciała i będziesz miał masę, ile masz na sobie czystego mięsa, to jest pasiona świnio. I właśnie tą masę czystego mięsa pomnóż przez 3 albo 4 i tyle protein wpierdalaj. I nie bój się, nery ci nie wysiągną, nie dostaniesz żadnej kamicy czy kamienicy nerwowej. Słuchaj, jak się martwisz o takie rzeczy, to w ogóle idź czytaj gale, nie przychodź tutaj do zawodowca, do testa po jakieś porady cebale. No.